Remont trwał dwa lata. Mam nadzieję, że ten obiekt będzie Wam służył przez kolejne lata długo, długo, długo. Oczywiście dzisiejszy dzień to nie jest otwarcie tego obiektu. Na ten temat będziemy jeszcze rozmawiać z panią sołtys i z mieszkańcami i to odbędzie się w innym terminie.
Калина виросла, співуче піснею летить за небо край. Ми сьогодні вийшли, обривали всі, роздає кохання, говорить мені, і гойдало сонце у колисці трав. Дощик накрапає, дощик накрапає на білу березу. А я миленькому, а я миленькому сорочку мережу.
Wita, zarobista blondi, dzisiaj ze mną w kombi, zrobię para para, no a potem nara, pa pa.